Wraca temat watahy dzikich psów. Dziś w siedzibie Powiatowego Lekarza Weterynarii w Ostrowie Wielkopolskim po raz kolejny spotkał się sztab osób odpowiedzialnych za ich schwytanie. Od miesiąca zatrudniony jest tropiciel psów. Niestety do tej pory nie udało się ich zlokalizować.
Od miesiąca w każdy wtorek w sprawie dzikich psów spotykają się przedstawiciele Ostrowa Wielkopolskiego, gminy Przygodzice, powiatowy lekarz weterynarii oraz tropiciel, którego zadaniem jest ustalenie, gdzie psy przebywają. Niestety na razie wymiernych efektów nie ma.
Mamy dużo sygnałów mówiących o tym, że te psy gdzieś się pojawiają, natomiast w kilku przypadkach potwierdziło się to, że to nie są psy, tylko na przykład sarny, albo że są to nie te psy, czyli bo kilka osób łącznie ze mną widziało te psy, my mniej więcej wiemy, jakiego koloru są te psy, jakie, jakie one są duże, natomiast w dwóch czy trzech przypadkach sygnały pojawiają się, że są to psy zupełnie inne, w mniejszej ilości niż te psy, które, które, o które nas interesują jako zlokalizowana przez nas dzika sfora.
Zawiodły też wszystkie metody tradycyjne, by je schwytać. Okazuje się bowiem, że psy wykazują duże objawy zdziczenia.
Wystawiana klatka pułapka takiej mniejszej wielkości nie przyniosła efektów. Zanęcanie dodatkowo wystawianym pokarmem również nie. Próby podejścia na odpowiednią odległość, aby można dokonać immobilizacji chemicznej przy użyciu aplikatora, też nie odniosły żadnych skutków.
Jedno jest pewne, wataha dzikich psów nadal jest na wolności. Psy są bardzo charakterystyczne. Wyróżnia je przede wszystkim wielkość. Są wysokie, o czarnej i rudawo-białej sierści. Sfora liczy około dziewięciu psów.
Widziałem tydzień temu, no tydzień temu w poniedziałek, w poniedziałek na trasie, jadąc Staroprzygodzką w kierunku Ligi Zemcowskiej, w kierunku Jankowa, no było teren mocno zamglone, na widoczność stu metrów słabe. Widziałem, że sześć sztuk przychodziło, potem dwa się wracały w miejscu, gdzie ja stanąłem, już tych psów praktycznie no, przez tę mgłę nie mogłem widzieć, czy one na teren Przygodzic szły, czy wracały do Ostrowa.
Psy grasują na granicy Ostrowa i gminy Przygodzice. Najczęściej są widziane między innymi w Jankowie Przygodzkim, Topoli Wielkiej, Topoli Osiedle oraz w pobliżu wysypiska śmieci, siejąc postrach wśród mieszkańców.
Boimy się, no bo problem jest taki, że nadchodzi zima i pokarmu będzie coraz mniej, no a one będą podchodzić bliżej, bliżej domostw, bliżej gospodarstw.
I boicie się tych psów, pomimo że one do tej pory jak gdyby nie zaatakowały?
Tak, tak. Jest, jest to problem, bardzo poważny problem i, i przede wszystkim mieszkańcy i boimy się o dzieci również, które wracają ze szkoły, chodzą do szkoły. Nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć.
Tropiciel zatrudniony wspólnie przez miasto oraz gminę Przygodzice pracuje od miesiąca. Zdaniem wójta gminy Przygodzice Krzysztofa Rasiaka widocznych efektów jego pracy nie ma.
Ja muszę z przykrością stwierdzić, że efektu pracy tropiciela na terenie naszej gminy nie, nie widzę i myślę, że w najbliższych dniach wypracujemy nową formę Współdziałania z miastem Ostrów Wielkopolski co do dalszych prac związanych z wyłowieniem tych psów, które są bezpańskimi i które zagrażają bezpieczeństwu naszych mieszkańców.
Wniosek dzisiejszego spotkania jest jeden. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu pojawią się specjalne klatki pułapki. Jedna na terenie Ostrowa Wielkopolskiego, druga na terenie gminy Przygodzice.